Będzie to opowieść o kobiecie, która zaślepiona kochankiem całkowicie zatraciła się we własnym życiu. Aby go zadowolić, godziła się na największe upokorzenia, a finalnie poświęciła własnego syna, aby nie zezłościć partnera. Ta historia wydarzyła się naprawdę, choć trudno uwierzyć, że matka nastoletniego syna mogła posunąć się aż do tak nieludzkich czynów. Sama niejednokrotnie doświadczona przez życie, teraz stała się katem, choć sama nie wymierzyła ani jednego ciosu. Nie zawsze jednak trzeba być aktywnym uczestnikiem wydarzeń, aby ponieść karę. Nawet jeżeli nie prawną, to moralną. Żyć z poczuciem odpowiedzialności za wyrządzone zło i nosić brzemię poczucia winy za brak należytej reakcji. Bierność również jest czymś złym, czymś, co napędza sprawców i pozwala im zmieniać się w prawdziwe bestie. Jest początek grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. W niewielkiej miejscowości niedaleko Szczecina starszy mężczyzna wybrał się na spacer z psem. Jego tradycją było to, że za każdym razem wybierał inną trasę, którą pokonywał. Zawsze wybierał las. Tam pupil mógł swobodnie biegać, a że nie był to mały kundel, a pies ważący blisko czterdzieści kilogramów, mógł u niektórych postronnych ludzi wzbudzać przerażenie. Dlatego pan Tadeusz wolał zwiedzać zakamarki pobliskiego lasu, gdzie prawie nikt się nie zapuszczał. Zwłaszcza w grudniu, kiedy pogoda nie zachęcała do przedobiadowych spacerów. Pan Tadeusz, przeciskając się między drzewami, zastanawiał się nad planem nowego tygodnia. Od niedawna był na zasłużonej emeryturze i ten pies okazał się nieocenionym kompanem. Wielokrotnie powtarzał, że gdyby nie on, już dawno zacząłby hodować brzuszek przed telewizorem. Teraz przynajmniej miał powód, aby kilka razy dziennie odbyć spacer.
Idąc dalej, mężczyzna zdał sobie sprawę, że mimowolnie trzyma się jakiejś ścieżki. Nie była stara, bo ziemia wyglądała na świeżo wydeptaną. W dodatku wyglądała tak, jakby ktoś ciągnął po niej coś ciężkiego. Widocznie pies też się tym zainteresował, bo wyrwał do przodu jak z katapulty. Po chwili zniknął z horyzontu. Pan Tadeusz przyspieszył kroku, ale po kilkunastu metrach zobaczył czarny ogon wachlujący z prawa na lewo. Pies coś znalazł, pomyślał i podszedł bliżej. Pod niewielką warstwą chrustu leżało ludzkie ciało. Był to mężczyzna, ale trudno było powiedzieć coś więcej. Jego bluzka była zaciągnięta na głowę, co ewidentnie było efektem ciągnięcia denata za nogi. Dłonie wyciągnięte do góry, brak butów i jednej skarpetki. Druga była czysta, więc mężczyzna nie mógł chodzić po lesie. Po chwili na miejsce przyjechała wezwana policja. Lekarz pogotowia, który również przybył na miejsce, stwierdził zgon i nie było najmniejszych wątpliwości, że było to przestępstwo. Jak ofiara zginęła? Na to pytanie odpowie sekcja zwłok. Policja na miejscu rozpoczęła czynności dochodzeniowo-śledcze. Na pierwszy rzut oka można było stwierdzić, że ofiara została przeniesiona w to miejsce, a do samego zdarzenia doszło gdzieś indziej. Świadczyły o tym chociażby brak krwi i śladów walki w miejscu ujawnienia ciała. W dodatku na ciele ofiary było wiele śladów i każdy z nich był potencjalnie śmiertelny. Poza tym technik zabezpieczył kilka śladów protektorów butów odbitych w błocie wokół ciała. Jak ustalono, były to dwa typy obuwia, z czego jeden znacznie mniejszy od drugiego. Zatem jednym ze sprawców była osoba nieletnia, bardzo niski mężczyzna albo kobieta nosząca rozmiar buta trzydzieści sześć. Na miejsce skierowano również przewodnika z psem, ale te działania nie doprowadziły do ustalenia sprawców. Udało się ustalić, że odeszli tą samą drogą, którą przyszli, jednak trop urwał się mniej więcej w połowie gruntowej drogi prowadzącej do tej asfaltowej biegnącej przez las.
Na kolejne pytania odpowiedziała sekcja zwłok. Lekarz z Zakładu Medycyny Sądowej w Szczecinie ustalił, że przyczyną zgonu była rana cięta i kłuta w okolicach szyi. Poza nią na ciele denata odnaleziono wiele innych obrażeń, jak rany kłute ręki, brzucha, klatki piersiowej. Były też rany tłuczone głowy i nadpalona dłoń. Ewidentnie ofiara umierała wiele godzin, a sprawca lub sprawcy pastwili się nad nią w nad wyraz zawzięty sposób. Śledczy ocenili, że denat ma około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu lat. Nie odnaleziono butów, więc założono, że został pozbawiony życia w innym miejscu, najprawdopodobniej w jakimś pomieszczeniu. To tam muszą znajdować się ślady zbrodni, bo rany musiały spowodować obfite krwawienie. Analiza odcisków palców i śladów D N A denata pozwoliły ustalić jego personalia. Był nim czterdziestosześcioletni bezdomny Waldemar T., w przeszłości wielokrotnie karany za drobne przestępstwa. W jego aktach znajdowały się kradzieże i kierowanie pojazdem pod wpływem. Mężczyzna doświadczony przez życie. Niegdyś prężnie działający biznesmen, któremu nie udała się ważna inwestycja. Popadł w długi i wkrótce stracił dobytek życia. Wtedy odeszła od niego żona, zabierając dwójkę dzieci. Kobieta ułożyła sobie życie na nowo, a Waldemar poszedł w alkohol. Nie uniósł ciężaru krzywd, jakie spotkały go ze strony najbliższych. Zaczął kraść, aby się utrzymać. Mieszkał na ogrodach działkowych, gdzie miał niewielką altankę. To tam udała się policja. Aby dowiedzieć się czegoś więcej, należało przeszukać domek. Drzwi były otwarte, a już od progu można było dostrzec plamy krwi. Widok tego pomieszczenia był makabryczny. Praktycznie nie było miejsca niepokrytego brunatną substancją. Na ziemi leżał nóż kuchenny, siekiera i drugi nóż, coś na styl myśliwskiego. Technik zabezpieczył dowody. Ponadto w altance ujawniono wiele śladów daktyloskopijnych. Odciski palców kilku osób były wszędzie. Do tego ślady genetyczne zabezpieczone z butelek po piwie oraz ze szklanek. Policja odnalazła miejsce zbrodni, ale kto dopuścił się tego czynu? Ruszyło śledztwo.
Cofnijmy się o cztery lata. Trzydziestotrzyletnia wówczas wdowa z dzieckiem zaczynała odbudowywać swoje życie. Po tragicznym wypadku, w którym straciła męża, ciężko było jej spojrzeć na kogoś innego z takim samym uczuciem jak na Wojtka. Szczerze go kochała, ale nie było im dane być razem. Któregoś dnia mężczyzna wracał do domu z pracy. Ktoś wymusił mu pierwszeństwo. Jego Golf wbił się w terenówkę, a kierowca mniejszego samochodu zginął na miejscu. Urszula długo nie mogła się podnieść z kolan. Została sama z małym dzieckiem i musiała wytrwać, żeby utrzymać dom i wychować syna. Nie było łatwo, ale czas zrobił swoje. Po kilku latach mogła już powiedzieć, że jest pogodzona z losem i gotowa na kolejny krok. To wtedy pojawił się Bartłomiej. Poznała go przypadkiem podczas jakiejś sprawy w urzędzie. Chwilę porozmawiali i wymienili się numerami. Urszula dobrze wspominała tę rozmowę, więc chętnie przyjęła propozycję wspólnego wyjścia na drinka. Para zaczęła się spotykać. Spędzali ze sobą coraz więcej czasu, aż zapadła decyzja, bardzo szybka decyzja, żeby mężczyzna się do niej wprowadził. Wiedziała, że nie ma własnego lokum i wynajmuje pokój u kolegi, a że ona miała trzypokojowe mieszkanie, mogła pozwolić sobie na przyjęcie go pod swój dach. Bartek zgodził się natychmiast. Tego samego dnia spakował kilka rzeczy i wprowadził się do swojej dziewczyny oraz jej syna. To, co mogło dziwić, to fakt, że cały dobytek, jaki miał, to niewielka reklamówka z kilkoma rzeczami. Bartosz usiłował wykręcać się od odpowiedzi, ale w końcu wyznał prawdę. Jest bezdomny. Po rozwodzie żona wyrzuciła go z domu i trafił do jednej z altanek, gdzie zamieszkiwał wraz z kolegą Waldemarem. Kobieta mimo wszystko postanowiła, że będą razem. Choć miała żal o to, że Bartłomiej ją okłamał, dała mu kolejną szansę. Kilka dni później poznała wspomnianego Waldemara. Poszli na jego działkę w odwiedziny. Tam stał już alkohol i zakąska. Cała trójka wypiła kilka kolejek. Waldemar poszedł spać, a para wróciła do domu. To był pierwszy raz, kiedy pod wpływem Bartłomiej pobił Urszulę. Zrobił to na oczach jej dorastającego syna.
Kobieta zrozumiała, że zupełnie nie zna człowieka, którego wpuściła do swojego domu. Ale mimo tego, co się stało, nie zostawiła go. Następnego dnia Bartek ją przeprosił, a ta mu wybaczyła. Wybaczyła mu też każdy kolejny raz, gdy czuła, jak puchną jej wargi i pieką policzki. Od tego czasu ona i jej syn byli katowani przez człowieka, do którego wyciągnęła pomocną dłoń. Dała mu dach nad głową, a nawet utrzymywała, bo tamten czasami tylko łapał się dorywczej fuchy na budowie. Na jaw wyszło też to, że mężczyzna ma dość pokaźną kartotekę w policyjnych aktach. Kradzieże, bójki, rozboje. Raz trafił do więzienia, gdy spowodował wypadek po pijaku, najeżdżając na rowerzystę. Teraz prawda wyszła na jaw. Bartek za cel wziął sobie wychowywanie syna konkubiny. Bił go, karał, a ona się wszystkiemu przyglądała. W chłopaku narastała nienawiść do matki jej partnera. Chłopak zaczął zamykać się w sobie. Bał się wyjść z pokoju, żeby tylko nie prowokować kata. Ale to nie miało znaczenia. Tamten potrafił zbić go bez żadnego powodu, a gdy chłopak stracił przytomność, katował jego matkę. Wszyscy dookoła wiedzieli, co się dzieje w ich domu. Nikt jednak nie reagował i nic w tym dziwnego, skoro nawet ofiara tłumaczyła zachowanie swojego oprawcy. Nawet w zakładzie pracy Urszuli zaoferowano pomoc. Ona jednak skwitowała sprawę uśmiechem i krótkim tekstem, że każdy powinien trzymać się swoich spraw. Nie wiadomo, dlaczego tak postępowała. Przecież nie była związana w żaden sposób z tym człowiekiem. Nie byli małżeństwem, nie mieli wspólnych dzieci i nie zaciągnęli wspólnego kredytu na lata. Mimo wszystko kobieta trwała u boku swojego kata. Być może należy tu mówić o symptomie sztokholmskim. To stan psychiczny, który pojawia się, gdy ofiara przemocy identyfikuje się ze swoim sprawcą. Łączy się z nim emocjonalnie, zakochuje się w swoim kacie i go broni. Być może właśnie z tym mamy tu do czynienia. W każdym razie Urszula trwała w toksycznym związku przez cztery lata. W tym czasie przyzwyczaiła się już do ciągłych awantur i siniaków. Jej zadbany dotąd dom stał się zrujnowaną poczekalnią dla lokalnych pijaków. Przychodzili tam jak do siebie, wymiotowali po kątach i wynosili sprzęty, na które kobieta ciężko pracowała. W końcu i ona zaczęła pić. Tylko w ten sposób mogła znieść upokorzenie i ból fizyczny. Do tego doszło wykorzystywanie jej przez partnera nawet w obecności jego kolegów.
Wszystko obserwował też Waldemar. Któregoś dnia zaczepił ją na ulicy i powiedział, że jest zbyt dobra, że powinna odejść od Bartka i poszukać kogoś lepszego. Nie tak wygląda normalne życie, a ona przecież jest porządną kobietą. Kilka dni później Waldemar zaprosił Bartka i Urszulę na swoją działkę. Poszedł z nimi też Piotrek. Syn Urszuli miał wtedy czternaście lat. Na stole stała wódka, jakieś jedzenie. W kącie stał mały piecyk, którym ogrzewali pomieszczenie. Grudniowa noc dwa tysiące siedemnastego roku nie należała do najcieplejszych. Cała trójka piła i rozmawiała. Tylko kwestią czasu było, aż Bartek wybuchnie. Po alkoholu zawsze taki był. Gdy miał już dość, stawał się agresywny. A powód? Nawet jak takiego nie było, zawsze coś wymyślił. Tym razem jednak skupił swoją uwagę na koledze. Waldek zaśmiał się z jakiejś sytuacji z przeszłości, a Bartek odebrał to jako atak. Po chwili wybuchła między nimi awantura, a mężczyźni rzucili się na siebie. Większy i silniejszy Bartek powalił na ziemię swojego przyjaciela. Uderzył go kilka razy pięścią w twarz. Napadnięty nawet nie próbował się bronić. Agresja budzi agresję, więc postanowił przeczekać moment, licząc, że kolega się opamięta. Wtedy stało się coś, czego nikt nie mógł przewidzieć. Urszula wstała od stołu i podeszła do szafki, z której wzięła nóż. Dała go swojemu konkubentowi, a ten, bez namysłu, zaczął nim okładać Waldka. Po chwili wskazał palcem na stojącą w rogu siekierę. Urszula bezmyślnie podała mu to narzędzie, a Bartek znów zaczął pastwić się nad ofiarą. Ale nie uderzał w miejsca, które stanowią śmiertelne zagrożenie. Wybierał te, które bolą. Nogi, ręce, brzuch. Uderzał tępą stroną, aby nie zabić, a zadać ból. Tak samo zrobił z dłonią ofiary, którą na chwilę włożył do rozgrzanego pieca. Na koniec sięgnął po kolejny nóż. Tym razem zadał dwa ciosy w szyję. Jedna rana cięta, druga kłuta sprawiły, że ciałem wstrząsnęły dreszcze, po których z człowieka uszło życie. To wszystko obserwował czternastolatek, który skrył się w kącie niewielkiej altanki.
Po wszystkim sprawcy i nastolatek uciekli. Chłopak został w domu, a starsi wrócili na działki, aby zabrać ciało. Jednak byli zbyt pijani, aby dać sobie radę. Dlatego dopiero następnego dnia wywieźli zwłoki do lasu, przenieśli je kilkadziesiąt metrów od drogi i porzucili. Od tej pory Urszula nie przestawała pić. Gdy doszło do niej, co zrobiła, załamała się. Jej syn również nie umiał poradzić sobie z traumą, jakiej doznał. Tylko Bartek żył tak, jak gdyby nic się nie stało. Czynności śledczych pozwoliły ustalić, co feralnej nocy robił Denat. Przesłuchano wielu świadków, którzy wymieniali tylko jedno nazwisko. To Bartłomiej J. musi stać za tą zbrodnią. Tego dnia ci dwaj w towarzystwie jakiejś kobiety z dzieckiem szli razem na ogrody. Mieli alkohol, więc pewnie umówili się na imprezę. Szybko udało się ustalić personalia tych osób. Trzy dni po morderstwie policja zapukała do drzwi mieszkania Urszuli. Kobieta ledwo trzymała się na nogach. Oboje trafili do aresztu, a syn pod opiekę placówki wychowawczej. Gdy para wytrzeźwiała, przyznali się do zarzucanych im czynów. Urszula nie potrafiła racjonalnie wyjaśnić, dlaczego tak postąpiła. Dlaczego wzięła udział w zbrodni i pomagała swojemu partnerowi. A może i ona ją zainicjowała, podając narzędzie zbrodni. Nie dbała o to, że świadkiem tych wydarzeń jest jej syn, który teraz zostanie sam. Bartłomiej zwalił całą winę na alkohol. Zasłaniał się niepamięcią i nie wydawał się być przejęty perspektywą reszty życia spędzonego za kratami. Prawda jest taka, że nigdy nie kochał Urszuli. Wybrał ją, bo była słaba, a przy tym zapewniała mu wygodne życie. Pracowała, a on miał gdzie spać, co zjeść i za co wypić. Podporządkował ją sobie i naciągał granice, aż doszło do zbrodni. Zbrodni, w której ta niegdyś spokojna i poukładana kobieta uczestniczyła. Wyrok w tej sprawie zapadł w dwa tysiące osiemnastym roku. Urszula K. w wieku trzydziestu siedmiu lat została skazana na karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Jej konkubent, czterdziestodwuletni Bartłomiej J., usłyszał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności. Piętnastoletni wówczas Piotrek trafił pod opiekę dziadków.
I tak kończy się dzisiejsza historia. Kolejna już za kilka dni, a ja teraz polecam wam poprzedni podcast, w którym opowiadałem o Pawle, który pod wpływem dokonał okrutnej zbrodni, gdy za ścianą spali jego rodzice. Ten podcast znajdziecie na kanale lub kliknijcie w link, który wyskoczył właśnie na waszych ekranach. Ja już się z wami żegnam i życzę spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.